Bo przychodzi dziecko, które jest no wręcz
Y justamente voy a irme yo también a otro sitio, porque ya digo, no paro nunca.
małpka. Agresywna małpka, która skacze po stołach, po firankach i praktycznie po paru minutach, jak ja już wiem, co jest grane, ojciec mocno ściska to dziecko, żeby wyprowadzić na zewnątrz, bo to dziecko tu by nie funkcjonowało.
O pararse un detector y pararnos, ¿sabes? Más vale.
Tu wszystko by za chwilę było pozrywane.
Fue la primera que plegó de antes de que
I po pół roku to dziecko przychodzi i patrzy panu w oczy. To jest jeden z pierwszych elementów. Te dzieci przestają patrzeć w oczy. Są agresywne, nie czują.
Es la ex de Alzheimer.
Chodzi o dotyk.
Yo no la conozco. Ah, ¿ronda por ahí?
Czują, albo czują bardzo głęboko, więc wtedy albo mocno ściskają pana, albo biją głową w pana ciało, bowiem czucie powierzchowne jest zniesione, więc muszą mocno ścisnąć.
Ah, vale. Ah, sí, ese que tiene un niño. Vale, vale, claro.
Więc rodzice często są posiniaczeni.
Claro.
I jeżeli my zakładamy, że to jest sprawa genetyczna, bo tak wszyscy starają się nam wmówić, setki tysięcy, miliony złotych w skali kraju na bezsensowne badania genetyczne, chyba że ktoś będzie sobie pisał prace naukowe, habilitacje, to jest źródło kasy na habilitację, na profesury, które wiadomo będą mijały się delikatnie mówiąc z prawdą.
Sí, claro, claro. Sí que nos conocemos todos, yo te digo.
Natomiast zwykłe oczyszczenie z metali ciężkich przy pomocy naturalnych zielsk w stylu chlorella, spirulina, zeolit, mumio, nagle okazuje się, że dzieci zaczynają wracać do normy. Następna rzecz, witamina D. To jest witamina, którą jeszcze w podręcznikach z lat 60. podawało się w ilości 300 tysięcy dzieciom jednostek, a w tej chwili lekarze są tak oduczeni, że się boją dać nawet więcej niż 2000 jednostek. Z nakazem więcej niech pani nie bierze, bo może pani umrzeć. A to jest mózg. Mózg to tłuszcz. Więc jak pan chce wyleczyć chorobę neurologiczną, nie używając witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, czyli A, D, E i K2? Tak jak gdyby oducza się ludzi, lekarzy, podstaw myślenia.